Nienormalne psychicznie. Miałem sen o Fidelu Castro, że on przeżył, wydostał się i zaatakował akurat Polskę. I akurat w moje miasto, nie daję danych, jakie miasto było, bo to wolę być bezpieczny. No i wszyscy uciekali. Powiem tak, czułem się jak w prawdziwym życiu. Czułem to, że coś nie wiem, coś mnie dotknęło, albo jakiś odłamek od moich pleców, to oni przylecieli we śnie w helikopterach wojskowych, takich uzbrojonych. I zaczęli brum, brum robić. No to trochę tam minęło. I ksiądz akurat, ej, może pójdziemy do kościoła. Ksiądz Mateusz. To też było dziwne, ale ten wyglądał totalnie jak ten aktor, co się za Mateusza. I schowali się ludzie. Ja miałem pewien problem. Jak coś walnie w ten kościół, to on się zawali. I miałem rację. Właśnie dlatego ten sen jest brutalny. Jest brutalny. <clears throat> Nie mówię większości tych rzeczy, ale tak, potem uciekaliśmy, ale miałem dwa sny. Uciekaliśmy, pojechaliśmy autem, brum, brum, brum. No i tam nagle na mnie psy goncze złapały. I koniec pierwszego snu. Ale mam dwa sny. I zaraz po obudzeniu układa się jeszcze raz. I okazuje się, nie, to jest jakiś normalny sen, ale w Pruszkowie znów byłem z rodzicami i oni, nie, co ty wygadujesz, czegoś takiego nie było. Szliśmy po ulicy przy tym kościele, gdzie się schronili. No tam ci ludzie. I ten kościół był zawalony. Tak samo cała ta dzielnica wyglądała, jakby, nie wiem, zbombardowali to Niemcy, jak Warszawa w drugą wojnę światową.
No. Czyli nieładnie. No i kurczę, mam paradoks. Dlaczego akurat Fidel Castro, w sensie ten Kuba konkret, bo Fidel Castro tam był w młodszej wersji, nie w tej wersji, w której umierał, czyli 90-letniego dziadka, tylko w młodej wersji on walczył. No, ale były komunikaty w wiadomościach, że Kuba wyzwa nam wojnę. No to tyle. Co dodać? Tyle. Tyle pamiętam. A ten sen był strasznie długi. Nie wiem dlaczego. Sny są krótkie. Ten sen był tak długi, że...